Z Ewangelii według świętego Jana. Jesteśmy potomkami Abrahama i nigdy dotąd nie podlegaliśmy nikomu jako niewolnicy. Jak więc możesz twierdzić, stańcie się wolni? Ci dziwni ludzie mówią jawne kłamstwo. Wystarczy otworzy, otworzyć Stary Testament, żeby odkryć, że naród żydowski wielokrotnie był zniewolony, że Żydzi wielokrotnie byli niewolnikami. Wystarczy wymienić Babilon i Egipt, dwie potęgi, które Żydów pokonały, zniewoliły i uczyły, uczyniły z nich niewolników. Tymczasem ci ludzie zapominają o tym, jak strasznie jest być w niewoli. Zapominają, udają, że nie wiedzą, co to znaczy być niewolnikiem. Bardzo często w nas dzieje się ten sam proces. Mówimy sobie, jestem człowiekiem wolnym. Tak wolnym, że nikogo i niczego nie potrzebuję. Jestem tak wolny, że nic nie muszę. Jestem tak wolny, że nie potrzebuję miłości. Nie potrzebuję miłości matki, ojca, żony, męża. Nie potrzebuję miłości Boga. Wszystko to kłamstwa, udawanie. Bardzo potrzebujemy innych ludzi. Nie mamy tej wolności, którą sobie wyobrażamy, dopóki nie spotkamy Boga. Warto się do swojego zniewolenia przyznać. Warto się przyznać do historii swojej niewoli po to, żeby jedyny wyzwoliciel miał szansę w naszym życiu działać. Do zobaczenia jutro.